siedemdziesiąt. Uważaj na snajpera z tyłu.
Dobrze, odrodzili się.
Delikatnie obiłam.
Snajper dostaje mocno.
Jeden leży.
Ja zaraz go podniosą.
Przed nami są, no tutaj. A i na dole też są, nie?
Dostają pięćdziesiąt. Biały leży jeden. Wow, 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 wow.
Biało ma. pięćdziesiąt na biało. siedemdziesiąt dwa na biało. Leży drugi.
No i tam na górce też jest ja dwóch.
Jeden leży.
No możemy tu zostać, tak? Będzie się strefa cofała do nas. Leży. U, z tamtej strony, z tej...
Amunicji nie mam. Ja cię, masz amunicję? Mi się skończyło.
Teraz się pytasz?
<laughs> Zobaczymy.
Proszę.
Dzięki. Pod nami są też, jak przypominam. Albo byli.
Tutaj. Wyjdzie zaraz spod tego drzewka. Jest.
Tu w bunkrze też siedzą.
siedemdziesiąt.
Tutaj też są.
O! Cofać się. Ale na tak mały ten i daliśmy radę. Brawo. Brawo, brawo. Subcio. I tak będą musieli wyjść stamtąd znowu. <gasps> Spadłam.
I co teraz wrócić? Navi?
Nie wrócę. Wyjdę tak, żebyście mnie widzieli tutaj.
Hmm.
Tu są, tu są w ziemi.
Strzelają.
Ja spadłem tak samo.
Tamten jeden ma biało. Też spadłam.
Tutaj, na górze.
Trochę bije po dziesięć.
Mhm. Czekaj, czekaj.
Biało ma już. Bardziej białą.
<laughs> Biały, bielszy.
I najbielszy. Na drzewie i na drzwi?
No chyba.
Haha, brawo!
Tak.
Hmm.
G G.
Porobiony, subcie.
Pięknie. <laughs>
Chociaż złotko sobie z niego zbiorę.
G G.
Ale jak ty Navi mogłeś spaść z tej górki, ja nie wiem. <laughs>
No ja tak zaglądałam, zaglądałam, tu kroczek, tam kroczek.
Chociaż spotkamy pod pawiem.
Ale oni mieli beznadziejną pozycję, beznadziejną po prostu mieli, no.
No, mieli tragedię.